Panie Marianie, otwórz pan, to ja! Panie Pazdzioch, otwierajże pan! Panie Pazdzioch, otwieraj pan, woda się panu chyba leje! Normalnie chyba pan się utopi, otwieraj pan!
Panie, panie!
Panie...
Pan normalny jesteś czy nienormalny, panie?
Panie Ferdku, katastrofa, nieszczęście, defekt jest!
Panie, sam żeś pan jest defekt, co się pan tak tarabanisz do tych drzwi, panie, jak debil?
Panie Ferdku, bo ja tam stukam, pukam, ale tam mi nikt nie otwiera.
No i co z tego? Widocznie tam nikogo nie ma, panie Boczek, no.
Pa, panie, ale tam się wo, woda u nich leje chyba.
Jaka woda, z czego?
Z, z basenu.
Jakiego basenu?
No, no, no dmuchanego mojego normalnie kupiłem se elegancki.
A na co?
No jak na co? Normalnie do pływania.
Do pływania w domu, panie?
No tak, taki dziecięcy basen. Chciałem se fikołka zrobić normalnie i woda tak wezbrała i sru. Panie, i dwieście litrów się wylało. Wszystko mokre mam, nawet telewizor.
Panie, ja pana przywołuję do dyscypliny. Panie, pan jesteś zagrożeniem dla wszystkich lokatorów, panie. Kto to widział, żeby dorosły chłop taplał się w basenie po kolana jak, jak świnia w gnoju, panie.
Panie, nie obrażaj pan, dobre?
Panie, wypieprzaj pan do siebie na górę i to już. Pływak się znalazł. Zasrany, kurde.